Uwaga! No? uwaga, Nie! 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 Lina dmucha. Ja tylko, Lina? tak? Trzy, Zzuczania. cztery. Zzuczania. Dobra, to wszyscy razem. Jestem ja no? trzy, cztery. 4, ja też. No uwaga! Jeszcze raz niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Jeszcze tańczy? Jeszcze tańczy. Nawet Radosław Sikorski jest na urodzinach. Tak. <grystanie> <Szymonie, grystanie> politycy.